Drodzy i czcigodni bracia w kapłaństwie, z księdzem kanonikiem proboszczem, wielebne siostry zakonne, drodzy siostry i bracia, rodzice, rodzice chrzestni, świadkowie bierzmowania oraz wy, drogie dziewczęta i chłopcy, kandydaci do bierzmowania. Chrystus powiedział, jak słyszeliśmy w czytanym fragmencie Ewangelii świętego Łukasza: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, żaden prorok nie jest mile widziany w swojej ojczyźnie. Dlaczego prorok nie jest mile widziany w swojej ojczyźnie? Dlatego, że w imieniu Boga przypomina o przymierzu zawartym między ludem a samym Bogiem. I potem w imię Boga domaga się wierności, piętnując zdrady, odejścia i wiarołomstwa. Nikt, kto mówi prawdę, nie jest mile słyszany, bo prawda jest wymagająca. Prawda wymaga nawrócenia. I powiedział to Pan Jezus w Nazarecie, w miejscowości, w której się wychował i przygotowywał do swojej prorockiej, nauczycielskiej działalności. I powiedział to, wspominając dwóch proroków, żyjących mniej więcej 800 lat przed jego przyjściem na ziemię. Najpierw prorok Eliasz. Prorok, który powiedział kiedyś o sobie z bólem serca: tylko ja sam ocalałem jako prorok pański. Tymczasem proroków Baala, proroków pogańskich jest 450. Pozostał jako jedyny świadek najwyższego Boga. I to świadek prześladowany. Musiał uciekać przed gniewem królowej Jezabel.
I znalazł podczas suszy i głodu schronienie nie gdzie indziej, jak u ubogiej wdowy w Sarepcie Sydońskiej, kobiety, która nie należała do narodu izraelskiego. Była Syrofenicjanką. I wspomniał także Pan Jezus na innego jeszcze proroka, ucznia Eliasza, Elizeusza, tego, który uzdrowił cudownie wodza Aramejczyków, czyli Syryjczyków, Naamana. Słyszeliśmy jego historię w dzisiejszym pierwszym czytaniu. I rzeczą znamienną jest to, że w tę cudowną prorocką działalność Elizeusza uwierzył Naaman, a nie chcieli wierzyć w to Żydzi należący do narodu wybranego. A kiedy Pan Jezus wspomniał w Nazarecie, w swojej ojczyźnie, na te przypadki proroków Eliasza i Elizeusza, a jednocześnie mówiąc, że to ja jestem tym posłanym przez Boga Mesjaszem, to słyszeliśmy, jak zareagowali. Wygnali go z Nazaretu i chcieli go strącić z góry, na którym to miasto się wznosiło. Jeszcze dzisiaj, będąc w Nazarecie, pokazują to wzniesienie, z którego Chrystus miał być wrzucony w przepaść. Oddalony jest od samego miasta na dość znaczną odległość, mniej więcej jak sądzę z 2 kilometry. Więc 2 kilometry go gnali po to, żeby go strącić w przepaść. Nie chcieli go słuchać. Było to na początku jego publicznej działalności. I reakcja Nazaretu zapowiadała już to, co się miało stać w Jerozolimie. Zdrada ze strony arcykapłanów, faryzeuszów uczonych w piśmie, uwięzienie, wydanie Jezusa w ręce pogańskich okupantów, Rzymian i śmierć na krzyżu. Wszystko dlatego, że prorok nie jest mile widziany w swojej ojczyźnie.
Bo domaga się wierności wobec Boga. I mówi w sposób jednoznaczny, co jest prawdziwe, a co jest fałszywe. Sam Chrystus zresztą od swoich uczniów wymagał: niech wasza mowa będzie tak, tak, nie, nie. Bo wszystko to, co jest ponadto, pochodzi od złego ducha. Macie być jednoznaczni w swoim świadectwie dawanym Panu Bogu wobec innych. Wygnali Chrystusa z Nazaretu, a przecież mogli się szczycić, że On przez 30 prawie lat przebywał pośród nich, wzrastał, wychowywał się, znali Go wszyscy. Nazaret według opinii współczesnych archeologów to miasteczko, właściwie wieś licząca nie więcej niż 300 osób. Znali się przecież, należał do nich. Ale ponieważ był prorokiem, to go wyrzucili. I w tym momencie spełniło się proroctwo, które wypowiedział Symeon, kiedy Pan Jezus jako dzieciątko jeszcze miał zaledwie 40 dni i Maryja i Józef przynieśli go do świątyni, by ofiarować go Bogu. I wtedy starzec Symeon powiedział najpierw o Chrystusie. Ten przeznaczony jest na upadek i na powstanie wielu w Izraelu i na znak, któremu będą się sprzeciwiać. A jednocześnie do Najświętszej Maryi Panny Symeon rzekł: Twoją duszę miecz przeniknie, aby na jaw wyszły zamysły serc wielu. Nie jest uczeń nad mistrza. Jeżeli mnie prześladowali, to i was będą prześladować. I stąd szczególne słowa, jakie Pan Jezus wypowiedział na Górze Błogosławieństw w Galilei. Błogosławieni, którzy cierpią prześladowanie dla sprawiedliwości, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni jesteście, gdy ludzie wam urągają i prześladują was i gdy z mego powodu mówią kłamliwie wszystko złe na was.
Cieszcie się i radujcie, albowiem wasza nagroda wielka jest w niebie. Tak samo bowiem prześladowali proroków, którzy byli przed wami. Mamy być uczniami Chrystusa. Mamy Go naśladować. Mamy być tacy jak On. A więc w jakiejś mierze, drodzy siostry, bracia, zwłaszcza wy, drodzy dziewczęta i chłopcy, kandydaci do bierzmowania, mamy być gotowi na to, że będziemy prześladowani. Że nie zawsze będą chcieli nas słuchać, a częstokroć będą z nas szydzić i kpić. Ale Pan Jezus mówi, wtedy właśnie zasługujecie na to, że będę mógł was nazwać błogosławionymi. Powiedzieliście przed chwilą, drogie dziewczęta i chłopcy, że pragniecie przyjąć sakrament bierzmowania, by móc mężnie wyznawać chrześcijańską wiarę i według niej żyć. A mężnie wyznawać chrześcijańską wiarę to znaczy być gotowym na los proroków i los Jezusa Chrystusa. Mając świadomość, że świat, zwłaszcza dzisiejszy, walczy z chrześcijaństwem. Walczy wprost prześladując wyznawców Chrystusa, a dotyka to dzisiaj około 300 milionów naszych braci i sióstr w Afryce, w Azji zwłaszcza, ale także w Europie i w świecie zachodnim, który chce żyć etiam si Deus non daretur, to znaczy chce żyć tak, jakby Pana Boga nie było. I nie chce słuchać prorockich słów domagających się życia w prawdzie. Na zasadzie tak, tak, nie, nie. Taki jest świat. Tak dzieje się w Polsce. Niestety w ostatnim czasie zwłaszcza, gdzie niszczy się niekiedy krzyże, gdzie bije się, a nawet morduje księży.
I jaka nasza odpowiedź wobec tej sytuacji? Taka, jaką dał pierwszym prześladowanym chrześcijanom w Bitynii, to kraina dzisiaj leżąca na północy Turcji, na terenach schodzących ku Morzu Czarnemu. Byli normalnymi obywatelami, płacili podatki, żyli uczciwie, modlili się za tych, którzy byli odpowiedzialni za państwo i naraz wybuchły prześladowania. Co robić? I święty Piotr, pisząc do nich, w pewnym momencie stwierdził: Pana Chrystusa miejcie w swoich sercach za świętego i bądźcie zawsze gotowi do obrony wobec każdego, kto domaga się od was uzasadnienia nadziei, która w was jest. Miejcie Chrystusa za świętego. Wyznawajcie wiarę zatem, że On jest Synem Bożym, który przyszedł na świat, żeby nas zbawić. Ale jednocześnie z tą wiarą, którą posiadacie, bądźcie zawsze gotowi uzasadnić tę nadzieję, która w was jest. Uzasadnić i wiarę, i nadzieję w życie wieczne. Uzasadnić to, że człowiek co prawda z prochu się począł i w proch się obróci, ale przecież non omnis moriar, nie całkiem umrę. Jest we mnie zalążek i fundament nieśmiertelności. Jest nieśmiertelna dusza. A jednocześnie obietnica Chrystusa, że w dniu ostatecznym powstaniemy z martwych i będziemy cieszyć się chwałą zmartwychwstania, jeśli będziemy Mu wierni aż do końca. I dlatego dalej pisał święty Piotr: z łagodnością i bojaźnią Bożą zachowujcie czyste sumienie, ażeby ci, którzy oczerniają wasze dobre postępowanie w Chrystusie, doznali zawstydzenia właśnie przez to, co wam oszczerco zarzucają. Lepiej bowiem, jeśli jest taka wola Boża, cierpieć dobrze czyniąc, aniżeli czyniąc źle.
Zachowujcie czyste sumienia. Bądźcie prawi w swoim postępowaniu, bo lepiej z tego powodu cierpieć prześladowania, niż zasługiwać na pochwały ze strony świata, czyniąc źle i łamiąc swoje sumienie. To słowa Piotra z pierwszych dziesięcioleci dziejów Kościoła. I przytoczę wam jeszcze jeden argument, który powstał wiek później. W drugim wieku zatem to ciągle czas prześladowań. Po jednej fali prześladowania za jakiś czas pojawiała się kolejna, jeszcze bardziej okrutna. Otóż w drugim wieku nieznany nam dokładnie autor, prawdopodobnie żyjący w Egipcie, w Aleksandrii, napisał list do Diogneta. I też dokładnie nie wiemy, kim ten Diognet był. Na pewno był poganinem. Ten list miał w oczach Diogneta pokazać, że chrześcijanie to są dobrzy, szlachetni ludzie. Prześladowani właściwie nie wiadomo dlaczego, a właściwie prześladowani dlatego, że tak właśnie niezwykle żyją, szlachetnie, pięknie i dobrze według zasad Ewangelii. Otóż w 5. rozdziale tego listu jest zaledwie 17 zdań. I każde z nich pokazuje na niezwykłość życia chrześcijan. Posłuchajcie. Najpierw. Chrześcijanie nie różnią się od innych ludzi ani miejscem zamieszkania, ani językiem, ani strojem. Nie mają bowiem własnych miast, nie posługują się jakimś niezwykłym dialektem, ich sposób życia nie odznacza się niczym szczególnym. Nie zawdzięczają swej nauki jakimś pomysłom czy marzeniom niespokojnych umysłów, nie występują jak tylu innych w obronie poglądów ludzkich. Mieszkają w miastach heleńskich i barbarzyńskich, jak komu wypadnie, stosując się do miejscowych zwyczajów w ubraniu, jedzeniu, sposobie życia.
A przecież samym swoim postępowaniem uzewnętrzniają owe przedziwne i wręcz paradoksalne prawa, jakimi się rządzą. I kolejne zdania pokazują niezwykłość chrześcijan żyjących pośród innych, wydawałoby się zwyczajnie. Mieszkają każdy we własnej ojczyźnie, lecz niby obcy przybysze. Podejmują wszystkie obowiązki jak obywatele i znoszą wszystkie ciężary jak cudzoziemcy. Każda ziemia obca jest im ojczyzną i każda ojczyzna ziemią obcą, bo myślą o tej ojczyźnie, która jest w niebie. Żenią się jak wszyscy i mają dzieci, lecz nie porzucają nowonarodzonych. Wszyscy dzielą jeden stół, lecz nie jedno łoże. Są w ciele, lecz żyją nie według ciała. Przebywają na ziemi, lecz są obywatelami nieba. Słuchają ustalonych praw, z własnym życiem przezwyciężają prawa. Kochają wszystkich ludzi, a wszyscy ich prześladują. Są zapoznani i potępieni, a skazani na śmierć zyskują życie wieczne. Są ubodzy, a swoim postępowaniem wzbogacają wielu. Wszystkiego im nie dostaje, a opływają we wszystko. Pogardzają nimi, a oni w pogardzie tej znajdują chwałę. Spotwarzają ich, a są usprawiedliwieni. Ubliżają im, a oni błogosławią. Obrażają ich, a oni okazują wszystkim szacunek. Czynią dobrze, a karani są jak zbrodniarze. Karani radują się jak ci, co budzą się do życia. Żydzi walczą z nimi jak z obcymi. Helenowie ich prześladują, a ci, którzy ich nienawidzą, nie umieją powiedzieć, jaka jest przyczyna tej nienawiści. Jednym słowem, czym jest dusza w ciele, tym są w świecie chrześcijanie.
Czym jest dusza w ciele, tym w świecie są chrześcijanie. Człowiek nie może żyć bez duszy. To dusza jest pierwiastkiem życia danym nam przez Pana Boga. I chociaż ciało nasze obumrze w momencie śmierci, to przecież dusza nieśmiertelna pozostanie, a kiedyś przyoblecze się w nieśmiertelne już ciało. I chrześcijanie są taką duszą świata, bo oni pokazują swoim stylem życia, co jest szlachetne, piękne, co jest prawdziwie trwałe, co jest zalążkiem nieśmiertelności. Oni nadają sens temu światu, który tak często przyjmuje styl postępowania po nas to choćby potop, byle teraz, za naszych czasów, żyć, używać, pławić się w przyjemnościach. Jakiś taki makabryczny taniec śmierci. A chrześcijanie pokazują, na czym polega prawdziwe życie, na czym polega nadzieja, która przewyższa i prześladowania, i trudności, i to, że się jest wyśmiewanym i niekiedy odrzucanym, bo żyją zatroskani o swoje prawe sumienie, bo żyją w posłuszeństwie sumieniu, które mówi, to jest dobre, a to jest złe. I jeśli to jest dobre, to czyń to dobro. A jeśli coś jest złe, to tego zła nie wolno ci czynić. I to znaczy, moi drodzy, coście powiedzieli, że przyjmując sakrament bierzmowania, chcecie otrzymać dary Ducha Świętego, dzięki którym będziecie mieli w sobie dość mocy, by stawać się każdego dnia człowiekiem prawego sumienia.
Otrzymacie te dary Ducha Świętego. Ale jak to jest z darami? Można je przyjąć, a potem o nich zapomnieć, a nawet zlekceważyć, czy się nawet wręcz świadomie od nich odwrócić. I dlatego tak ważną rzeczą jest, moi drodzy, by przyjmując sakrament bierzmowania, co się za chwilę stanie waszym udziałem, drogie dziewczęta i chłopcy, przyjmując ten sakrament, musicie współdziałać z łaskami Ducha Świętego. Prosząc codziennie w swoich modlitwach, czy rano, czy wieczorem, o to, aby być wiernym Bogu. Prosić Ducha Świętego o to, aby jasno i wyraźnie mówił wam w głębi waszych sumień, jak postępować, gdzie jest autentyczna prawda. I stąd tak konieczna i ta codzienna modlitwa, i ta msza święta, zwłaszcza niedzielna, kiedy wspólnota chrześcijan gromadzi się przy eucharystycznym ołtarzu, by wielbić Boga i za dzieło stworzenia, i za cud Chrystusowego zmartwychwstania, i za dzień zesłania Ducha Świętego. I tak ważne jest też, moi drodzy, by jednocześnie być zatroskanym o to, aby umieć coraz bardziej mądrze, bardziej świadomie, tak jak pisał święty Piotr, uzasadnić wobec wszystkich tę nadzieję, która jest w naszych sercach. Uzasadnić to, że jesteśmy chrześcijanami i chcemy nimi pozostać aż do końca. Umieć to uzasadnić. A uzasadnić można przez pogłębianie swojej wiary, poprzez nauczanie religii w szkole, poprzez katechezę przy parafiach. Jeśli powiedzieliście, moi drodzy, że pragniecie mężnie wyznawać chrześcijańską wiarę i według niej żyć, to znaczy musicie także mieć świadomość, przyjmujecie na siebie te tak ważne obowiązki, by być świadomym siebie, świadomym przynależności siebie do Chrystusa chrześcijaninem.
A znaczy to, moi drodzy, przyznawać się do Jego krzyża. Krzyża, który jest w naszych sercach i krzyża, który jest tak często jeszcze obecny w przestrzeni publicznej naszej ojczyzny. Patrzę na was, macie te krzyże na waszych piersiach. Za chwilę je poświęcę. Niech będą one, te krzyże, przypomnieniem nie tylko dzisiejszego dnia, dnia bierzmowania, ale niech one będą nieustannym przypomnieniem w waszych domach już, do czego dzisiaj poprzez sakrament bierzmowania wobec Boga i wobec Kościoła się zobowiązaliście.